Hejka widzowie, z tej strony Mateusz Majewski. Jak sama nazwa mówi, ym, ja gram w Steal a Brainrot i pokażę wam, ja, że mam prywatny serwer. Jak ktoś by chciał pograć, y, napisać nick w komentarzach.
Patrzcie, co u mnie jest. O. Ej, u mnie jest złoty Mateo i Żyrafa Celestro.
Dobra, najpierw wam pokażę brainroty moje.
Ja mam lat i złoty ty, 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 ty,
To jest moje pierwsze konto, więc tu mam słabsze trochę.
lata.
Tylko chyba mnie nie będzie chciało do... O, dołączyło, dobra, nieważne. Yy, dołączyło mnie. I zobaczcie, tutaj mam takiego dziob, dziob, dziob. Pięknego dziob, dziob, dziob. Mam pie- tutaj pięknego takiego dziob, dziob, dziob Sahura, który daje milion, bo to diamont. Oczywiście, Los Nubini, mój ulubiony brainrot. Los Nubini, Orcalero, Orcalali, Yang. Potrzebne mi są do rytuału. Tu jest Kraboni Moneta. Mm. Samini Spiderini też do rytuału. Um, Bisonte Cupidre um, Yin Yang daje dwa miliony. Tutaj Black Hole Goat. Piękne. Teraz poluję, żeby było w maszynie Los Nubini, bo na, na tym koncie, którym nagrywam teraz, to mam te, które się robi Los Nubini. Tutaj jest Lawaka Saturna Saturnina, która mi dropła po evencie na laku. Tutaj Bisonte Cupidre koła fortuny. Transbus Turbo Tremila, nie, Transbus Turbo trzy tysiące, Samini Spiderini. Um, I tutaj jest rodzinka moja ukochana. Nawet jak jest słaba, to jest nieważne. Dobra. Na samej górze mam słabe mm, Opinii Flamengrini, Upini i Bi- Bisonte Cupidre. To jest wszystko przy, przyszykowane, bo połowę będę pewnie sprzedawał na evencie, bo potrzebuję trochę miejsca na event. Więc no długo um, i zostało dopiero pięć godzin na event. Tutaj maszyna jest i zobaczmy teraz, co tu jest. Oby Los Nubini. Dobra, czekajcie widzowie. Pyk. I jakiś zasrany śmigłowiec. Dobra, nieważne.
A, nie mogę trafić. Dobra, udało się. Widzowie, mm, jak wam się podobało, to proszę pisać w komentarzach. Kto chce trade'a też. No, oczywiście ja nie wchodzę na kogoś priv, więc nie. Tylko na moim priv możemy się tradować. Ja nie skamuję, bo mój z moim kolegą się tradowałem. On mi dawał do indeksu sześć siedem. Potwierdzisz? Powiedz.
No.
No i potwierdził, no i Sigma. Mam y, Rebirth jedenasty. M- jeszcze mały, bo mm, chcę zrobić rebirtha, ale nie dam rady na razie. Los Nubini, nie pytajcie się, nawet jak jest słaby, ale on jest piękny. Go później nie będzie, bo to jest maszyna. Z maszyny. Biedny. Ponoć ma... Za niedługo będzie... Kurde, mam laga. Za niedługo będzie event. Będą, będą nowe brainroty z dwadzieścia na pewno. Będzie La Supreme La Grande?
Spooky Grande, bro.
La Spooky Grande. Będzie, będzie trzeba takiego din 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 duna. Patrzyłem. Na TikToku było napisane, że takiego din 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 duna dziwnego. Um, jakąś balerinę cappuccino, takie dziwne. Jak graliście na Extinct La Grande, takie coś, no to rozumiecie już. Dobra, to już dzisiaj na dziś. Naura!